Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie w nowym roku. Boże, jak to miło się widzieć. Nazywam się Robert Fryczkowski i jestem trenerem. Dużo rzeczy sobie powiemy w tym roku. Dużo, mam nadzieję. Dużo dobrych rzeczy. Dużo dobrych, wzmacniających, fajnych projektów. Odpuściłem sobie bycie u Państwa na święta, życzenia, gwiazdki, inne rzeczy, bo uznałem, że to jest czas refleksji, a poza tym to był też czas taki, kiedy chciałem sam zebrać refleksję i zebrałem ją. Niestety nie jest to refleksja dobra, znaczy nie jest zła, nie mam jakichś takich trudnych myśli, ale nie mam też dobrych myśli takich. Mam takie różne refleksje, którymi z Państwem zechcę się podzielić, żebyśmy mogli uniknąć pewnych błędów. Natomiast niezależnie od tego, że pojawiam się teraz, to chcę Państwu z całego serca życzyć wszystkiego dobrego w nowym roku. Żeby ten rok był naprawdę dobry, żeby to był rok taki silny, żeby to był taki rok fajny. Pamiętajcie Państwo, że tak naprawdę to dobrze, jeżeli są jakieś trudności, bo jak wieje wiatr historii, to ludziom jak pięknym ptakom rosną skrzydła, a trzęsą się portki pentakom. Więc niech tam urosną skrzydła. Pamiętajcie, zawsze jak myślę o trudnych czasach, to myślę sobie na przykład o tym, że widziałem taki film, gdzie gość wziął taki stary, wielki klucz, ułamany z jednej strony ze stali chromowo-molibdenowej. I ten klucz by poszedł na złom, a on go wziął, tak zważył w ręku, taki fachura amerykański i obkuł go i zrobił z niego piękny, zmysłowy, niesamowity nóż. I pomyślałem sobie, pewnie ten klucz nie był zadowolony, że go kują, rozgrzewają, żliwują, ale teraz został na 100 lat wspaniałym nożem, a był tylko złamanym kluczem, ale wyszła z niego ta chromowo-molibdenowość. Mam dla Państwa życzenia najlepszego, żebyśmy po prostu byli mocniejsi, żeby te czasy, które przychodzą, wzmocniły nas tylko, chociaż będzie to bardzo trudne, bo są to czasy strasznego chaosu. No, takiego, gdzie ocieramy się o nasze biologiczne, poznawcze rezerwy. To złożony temat. Chciałem Państwu z całego serca życzyć dobrych rzeczy. I pomyślałem sobie, jakie to są dobre rzeczy. I myślę, że w trudnych chwilach Kiedy system odpuszcza, to my musimy dociskać. Rozumiecie, taka jest jakby kolejność sprawy, kolejność życia. Jeżeli system odpuszcza, my musimy dociskać. Na przykład system odpuszcza matematykę na maturze. To przecież system nie odpuszcza matematyki, greki, filozofii, logiki na maturze po to, żeby to było dla naszego dobra, tylko żeby wychować kolejne pokolenia półdebili i potem, kiedy im się zabierze pieniądze z OFE, mówiąc, to i tak nie były wasze pieniądze, brudna hołoto. Więc kiedy im się zabierze te pieniądze, to ludzie nie reagują, bo nie potrafią nawet policzyć, ile to było. Ale przyczyną tego niereagowania jest to, że 20 lat wcześniej wyłączono matematykę na maturze, a 30 lat wcześniej wyłączono grekę, a 40 lat wcześniej wyłączono łacinę, a 50 lat wcześniej i tak dalej. I za to życie oddał Rotmistrz Pilecki, właśnie nie za to, że działał w konspiracji, tylko za to, że zdemaskował program edukacyjny ogłupiania ludzi. I teraz, jeżeli system odpuszcza w czymś, to nie znaczy, że mamy się do tego odpuszczenia jakby dostosować z lubością obleśną, tylko mamy zareagować. System odpuszcza na przykład to czy owo, mówi o tym czy owym. Niech odpuszcza. My nie odpuszczamy. I teraz co zrobić, żeby te życzenia przekuć w takąś metodologię? Proszę Państwa, życzę Państwu wszystkiego najlepszego w przyszłym roku, a mianowicie życzę Państwu trzech rzeczy. Pierwszej, drugiej i trzeciej. O, mogę omówić je po kolei, czy jakoś inaczej? Może od trzeciej. Trzeciej, drugiej, pierwszej, trzeciej, pierwszej, drugiej, drugiej. Dobra, idziemy. Pierwszą rzeczą, którą Państwu serdecznie życzę i do czego Państwa serdecznie namawiam, z której nie możemy zrezygnować, którą musimy zrobić, bo jeżeli nie teraz, to być może już nie będzie nigdy czasu, żebyśmy to zrobili. Jest z tego chaosu zdarzeń, który jest sztucznie wykreowany. Weź aspirynę, nie bierz aspiryny, aspiryna truje, aspiryna nie truje, ale wziąłeś aspirynę, no, ja wziąłem 3 tabletki aspiryny, nie wziąłem aspiryny. No, ale słyszałeś? Są wściekłe jeże. No, rozumiecie Państwo sami. O tym będzie inny materiał. Z tej całego obłąkanego chaosu zdarzeń, do którego powiedzmy sobie szczerze, nie macie Państwo, ani ja, ani nikt, odpowiedniego przygotowania. Jesteśmy za słabi poznawczo, a ten chaos jest generowany właśnie po to, żebyśmy nie mogli stwierdzić, co jest ważne, a co nie. Musimy wyciągnąć 3 Najważniejsze rzeczy, które musimy w tym roku zrobić. I to nie są rzeczy takie, że teraz sobie usiądziecie i powiecie, o, ale gruby powiedział, no ja wiem, to już muszę... Nie, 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 nie. To są rzeczy, które muszą być wkomponowane w wasze życie. To są rzeczy, które muszą być wkomponowane w waszą rodzinę. To są rzeczy, które muszą być wkomponowane w waszą firmę. Bo to są rzeczy, które muszą być wkomponowane w wychowanie waszych dzieci. To są rzeczy, które muszą być wkomponowane. Usiądźcie sobie w niedzielę w domu razem. Zaproście kierownika produkcji z firmy. Usiądźcie i ustalcie, co jest ważne w waszym życiu, co, jak to mówią w korporacji, żeby skały srały. To musimy w tym roku zrobić. Może doktorat. Już zaczynacie nienawidzić tego tematu. Organizmy kryptosaprobowe w Jeziorku Badeńskim na przestrzeni lat 1837-2017. No przecież już żygacie tematem. Ale może trzeba go dokończyć. Może wreszcie czas postawić ten DR przed nazwiskiem. To teraz nic nie znaczy. Ale jednak dla was będzie znaczyło, bo badaliście te organizmy kryptosaprobowe i to jest istotna rzecz dla was. Bo jak się organizm uczy, że coś osiągacie, to tak samo organizm się uczy, że nic nie osiągacie, ponieważ sobie odpuściliście doktorat. Może to jest doktorat. A może to jest rozwinięcie struktur korporacyjnych w firmie. A może to będziemy o tym mówić. Trzy rzeczy, które są takie, że musicie je zrobić, choćby skały srały, musicie. Więc one muszą być przewidziane bardzo dobrze, zgodnie z zasadą warto. Czyli cel musi być wymierny, ambitny, realny, terminowy i określony, bo jak coś spieprzymy, to nic nie zrealizujemy, prawda? Trzy rzeczy, które oddzielimy od hałasu i bełkotu. Przepraszam, czasami się krzywię, ale tydzień temu spadłem, jak była taka ślizgawka, taki lód był, było tak -6 w nocy i rano zaczęła padać mrzawka i wszystko pokryło się takim doskonałym lodem. Ja pojechałem do apteki i runąłem ze schodów. I ja po prostu od tygodnia jadę na aspirynie, środkach przeciwbólowych i wszystkim. I po prostu czasami mi tam ta noga zaboli. Niesamowite to jest. Jedna chwila i zaczynacie chodzić jak dziadek. A z konsekwencjami społecznymi. O tym też będzie filmik. Wracamy do tematu. Pierwszą rzeczą. Musimy zrobić. Ja muszę zrobić. Ty musisz zrobić. Pani musi zrobić. Ty, Damian, musisz zrobić. A tu jest taki, mam taki w drugą stronę monitor, widzę państwa. No tak, o, macha mi, macha z Radomia. O, Dorota mi macha. Dziękuję ci, Dorota, za kawę. To później zadzwonię. Dobra. Trzy rzeczy, które są absolutnie konieczne. Trzy. Trzy rzeczy trzeba po prostu zrobić, bo są konieczne, choćby skały srały. I ustalić, jest mistrzostwem świata, co zrobić. Drugim elementem, którego Państwu serdecznie życzę, To jest budowanie relacji. Ja tutaj podpisałem jeszcze tą pierwszą rzecz, nawrócę. Wszystko, co nie jest najważniejsze, jest nieważne. Idą takie trudne czasy, że widzę teraz bardzo często tutaj, że ludzie zajmują się zamawianiem samochodów, ale czymś tam, ale czymś tam, jakimiś bredniami. Być może to jest dla nich ważne. Jeżeli dla kogoś to jest naprawdę ważne, bo zawsze marzył, żeby mieć hybrydową Kiję z przyspieszeniem 0 do setki 3,8 sekundy, to niech zamawia taki samochód, bo to jeżeli jest dla niego ważne, to znaczy, że to jest ważne. Ale wszystko, co nie jest najważniejsze dla waszego przeżycia, przetrwania i rozwoju, jest nieważne. Czyli jak macie samochód, który dobrze jeździ, nie zmieniajcie na jakieś gówno, do którego nie będzie części i tak dalej. Zadbać, umyć, zakonserwować, jeździć. Po prostu. To w ogóle nie zajmujmy się tymi rzeczami. Albo kupić teraz dobre auto, jakiegoś klasyka, w idealnym stanie i po prostu mieć go kolejne 20 lat i cieszyć się, że w nim nie ma modułów elektronicznych, które na nas donoszą i tak dalej. Że nie można go zdalnie wyłączyć i tak, bo za rok już taki samochód pewnie będzie niemożliwy. Wszystko, co nie jest najważniejsze, jest nieważne. Ale to nic. Wracamy dalej. 2. Bardzo ważną rzeczą, na którą chcę Państwu zwrócić uwagę, to jest budowanie relacji. I budowanie relacji będzie stanowiło o naszym życiu, przeżyciu, o jakości naszego przeżycia. W tej chwili nasze relacje są absurdalnie przez systemy rozproszone. Rozproszone. Relacje, żeby były i działały, muszą być tu i teraz, a nie w dupie gdzieś w kosmosie. Co nas obchodzi to wszystko, co się dzieje gdzieś. Zobaczcie, jest jakaś taka pani, o której też będzie materiał odrębny, która gdzieś tam niesie pomoc, wodę gdzieś, buduje i tak dalej, jakieś studnie. Ja o tych studniach słyszałem różne historie, którymi się z Państwem podzielę. Nie wszystkie pozytywne, ale zostawiam to. Pomoc, UNICEF, kioski, kupuj, papeterię i po drodze karmimy wszystkie te obłąkane struktury biurokratyczne i ta pomoc nigdy nie dotrze. Tutaj wyślij, przygarnij. Proszę Państwa, nie ma żadnej innego działania jak działanie lokalne. Ja mam przyjemność współpracować z takim stowarzyszeniem męskim, którzy nazwali się tutaj u mnie w gminie, w parafii liderami zmian. Oni się tak trochę inaczej nazwali, ale muszę dbać o ich prywatność, więc... Ale to mniej więcej tak się nazwali. Liderzy zmiany. Mądrzy ojcowie, liderzy zmiany. I to są naprawdę wybitni ludzie. I teraz co zrobili w czasie świąt? Co zrobiliśmy, mogę nawet powiedzieć, przypisując trochę ich chwały. Ci mądrzy, wspaniali ludzie zebrali pod kościołem 5200 zł. Dużo, niedużo. Za te 5200 zł Przygotowali paczki świąteczne dla najbiedniejszych, a wiedzą, którzy są naprawdę potrzebujący i czego potrzebują. I jeden z nich wsiadł w furgonetkę, potem drugi, potem trzeci i porozwozili po tych wszystkich ludziach i zrobili szczęśliwe święta. Zobaczcie, 5200 zł, z których 100% zasiliło tych ludzi, biednych, potrzebujących. 100%, bo nie zasiliło kochanek, fundacji, mieszkań, lokali, samochodów służbowych, spółki Mała Mrówka, spółki Zielony Ananas, przepływu gotówki, wypływu gotówki. Nie, zasiliło dokładnie to, co ludzie dali, trafiło tu i tu. Dlaczego? Bo to jest działanie lokalne. Na tym to polega. Myśl globalnie, działaj lokalnie. I teraz życzę Państwu tego w punkcie drugim, żebyście poświęcili, zainwestowali może czas, ochotę, energię na zbudowanie relacji z co najmniej 3 ludźmi. Albo jakąś na przykład, nie wiem, macie ciotkę, z którą jesteście pokłóceni od lat, albo sąsiadkę, z którą się nie widzicie, czy sąsiada, albo kogoś, albo coś, albo jest jakaś relacja. Albo tą relację uzdrowić, zbudować, sprawić, że będzie was karmiła energią, albo porzucić, ale nie pozwolić, żeby się jątrzyło. Ja teraz byłem na spotkaniach rodzinnych i stwierdziłem, że my tam do Bogdana nie zachodzimy. Ja mówię, jak nie zachodzicie, jak macie do Bogdana 600 metrów prostej linii? No tak, ale on kiedyś tam pożyczył ziemniaki, ale potem oddał nie takie. Ja mówię, no jesteście chyba debilami. No to jest powód, że nie widzicie się rok ze swoją rodziną, że pożyczył ziemniaki takie, a oddał inne, bo może mu się worki pomyliły. No ale mógł sprawdzić. No rozumiecie, ludzie naprawdę nie rozumieją chyba, jakie idą czasy i co jest ważne, a co ważne nie jest. Po prostu to mnie przeraża. I właśnie zbudujmy relacje na 3 poziomach. Zbudujmy relacje z 3 ludźmi, czego Państwu serdecznie życzę. Poświęćcie czas i energię i zbudujcie relacje. Tylko że tutaj trzeba być czujnym. Jeżeli poczujecie, że karmicie trolla, to musicie to zerwać. Po prostu nie karmimy trolli. Poznacie potem dobrą relację, że ta relacja kwitnie, karmi was, że jest dobra, że jest pozytywna. Po prostu zbudujcie dobrą relację. Nauczcie się rozmawiać. Weźcie ciasto, weźcie... Można zrobić prosty eksperyment. Macie sąsiadów? Co o nich wiecie? Gówno. Mieszkacie tyle czasu i nic o nich nie wiecie. Zapukajcie jak świadkowie Jehowy i powiedzcie: dzień dobry, my tu mieszkamy tyle lat, a w ogóle się nie znamy. To może byśmy wpadli do was na ciasto. Znaczy, żona upiecze ciasto, tylko właśnie przyszliśmy zapytać, czy szarlotkę, czy sernik, czy karpatkę.
No to oni powiedzą, no a kiedy byście wpadli? A kiedy wam pasuje? No może w sobotę? Dobra, to co, Karpatkę, czy sernik, czy szarlotkę? Sernik, powiedz im. No sernik. Dobra, sernik. To jesteśmy umówieni. I idziecie do sąsiadów. Kiedy, ile razy tak zrobiliście? Ile razy tak do cholery zrobiliście, że poszliście? Przecież ludzie żyją w jakimś obłędzie. Mieszkają obok siebie, tak? I nic o sobie nie wiedzą. Jak przyjdzie, to jest właśnie dzięki temu system ma tak potworną moc. Tak było w Moskwie za czasów rewolucji. 17 NKWD-istów wywiozło 10 milionów ludzi na Sybir. Dlaczego? Bo za ścianą mieszkał coś, o kim się nie wiedziało, nie chciało mu się pomóc. Żona mówiła, daj spokój, Lońka, to nie jest twoja sprawa. Widocznie zawinili. O terrorze filmik też będzie. A tak mamy, to nie są jacyś anonimowi ludzie. Ktoś może powiedzieć wam, panie, kurwa, nie mieszkamy tu tyle czasu i nie chcemy was znać i tak już zostanie. Spierdalajcie. Potrzebujemy, żeby nas ktoś nachodził. Won. Może tak być. Ale waszą rozumem, rozsądkiem jest to, żeby się nie obrażać. Powiedzieć, a, widzę, że trafiliśmy nie w czas, ale jesteśmy otwarci. Do widzenia. No, spierdalaj. No dobra, nie obrażamy się, idziemy do następnych. Idziemy do następnych. Żeby sprzedać jedno szkolenie, trzeba mieć 15 spotkań, które się różnie odbywają. A są zwykle bardzo upokarzające, bo ludzie nie chcą wiedzieć prawdy o swoich firmach. Jak się dowiadują prawdy, to mówią, dziękuję, zadzwonię do pana. A jak się im mówi to, co chcą usłyszeć, mówią, pan Robert tu był, pan Robert tu był. Przerażające. Więc druga rzecz, nie karmimy troli i budujemy trzy relacje. To nie jest dużo, ale czasami dużo. Jeżeli macie jakichś sąsiadów, z którymi jesteście skłóceni, albo jakąś rodzinę, albo coś, to może być bardzo trudna relacja. Może to być relacja z dziećmi, z wnukami, z kimkolwiek. Budujemy, czyli tworzymy, czyli uczymy się być w pokorze, ale i w mądrej skuteczności. Czyli pierwsza rzecz, choćby skały srały, choćby tutaj nie karmimy troli, jest to skuteczna, dobra relacja. Budujemy relacje. Mówimy, Waldek, kuźwa, tam ziemniaki oddałeś, a my się jak głupi pomyliliśmy. Chodź, daj mordy, przyniosłem flaszkę. Żona zrobiła sernik, posiedźmy sobie. Ale nie mam czasu. Jak nie masz czasu dla szwagra? No człowieku. Chodź. Porozmawiajmy jak ludzie, a nie ludzie czasami teraz, w tych trudnych czasach mam wrażenie, że wykorzystują okazję, żeby się obrazić, pokazać, że są ważni, wrażliwi i istotni. A nie na tym polega wrażliwość, ważność i istotność, żeby się jak pizdeusz obrażać na wszystko. Ważność, wrażliwość i istotność polega na tym, żeby być po prostu adhezyjnym do tkanki społecznej, umieć działać, pociągać ludzi za sobą. I trzecia rzecz, której Państwu najbardziej życzę, tej, właśnie tej. Tak serdecznie wam życzę. Zróbcie sobie trzy przyjemności z którymi zawsze zwlekaliście. Po prostu sobie zróbmy teraz te przyjemności. Zróbmy sobie te przyjemności, z którymi zawsze zwlekaliśmy. Zawsze był czas. Ja to strasznie teraz cierpię, bo od paru lat chciałem jechać na Nordkap. Tym swoim motorkiem. I mówię, a wsiądę, pojadę. To nie jest daleko. To jest... Jeżdżą ludzie WS-kami, WFM-kami i tak dalej. I zawsze coś było, nie, taka to, a nie pojadę, albo może tego, do tego, i to tam schodziło. I ostatnio już prawie byłem gotowy, ale mówię, nie, to wymienię sobie sakwy na takie aluminiowe, nie takie, co mam, plastikowe. Się wywalę na tym Nordkapie, to te plastikowe się rozsypią, a aluminiowe to... Rozumiecie, ja byłem tak mało mądry, żeby nie powiedzieć tego bardziej dosadnie, że zamiast wsiąść, posadzić dupę na motocyklu i pojechać, porobić parę zdjęć, sfotografować, nawet za koło podbiegunowe podjechać. To ja sobie po prostu szukałem w internecie takiego tematu zastępczego w postaci sakw. Jak teraz o tym myślę, to coś mnie boli w środku, że byłem tak głupi, że pozwoliłem takiemu marzeniu odpłynąć. Oczywiście są inne marzenia. Wsiądę teraz na wiosnę na motor, jeżeli Pan Bóg pozwoli, i pojadę w Bieszczady. To już nie są te Bieszczady, co kiedyś, ale właśnie pojadę. To już wiem na pewno. Natomiast chodzi o to, no, że Nordkap się oddalił ze względów takich epidemicznych i innych, i pewnych założeń, którym pewnie nie sprostam i tak dalej. I ta trzecia rzecz, której Państwu najbardziej życzę, to zróbcie sobie te przyjemności, te satysfakcje, te marzenia, które zawsze odkładaliście. Jeżeli wasza żona mówiła, słuchaj, tak bym chciała mieć takiego Kenwooda, takiego ze wszystkimi funkcjami, robiłabym wszystkie ciasta świata. A wy po raz setny mówiliście, Grażynka, no ale przecież masz ten mikser Zelmer, co dostaliśmy na ślub od wujka Staszka, to on jeszcze działa, to po co ci? Jezu, jak ja nie lubię takiego gadania. Znaczy nie lubię nieprzemyślanych zakupów, ale takiego pieprzenia, zabijania w ludziach marzeń to nienawidzę. Ale przecież ten mikser działa jeszcze. I ta Grażynka tak się kuli w sobie, bo zawsze marzyła, żeby to mieć. Człowieku, kup to Grażynce. Po prostu w tym roku idź, jak cię stać. Oczywiście to musi być zakup rozsądny. Po prostu jej to kup. Kup i powiedz Grażyna, powiedz, jakie najlepsze ciasto zrobisz dzisiaj? Sernik? Może jabłecznik? A może bezę? Kup ze wszystkimi przystawkami. Kup i nie oszczędzaj. Kup i niech ona ma swoje 5 tygodni chwały. Kiedy będzie robić, ucierać buraczki, sałatki, surówki, kotleciki. Niech ma. Niech to potem nawet stoi i się zakurzy. Ale ma. Zawsze o tym twoja żona Grażyna marzyła. Jeżeli marzył twój mąż, czy twój syn o tym, żeby mieć quada, pomóż mu zrealizować to marzenie. Niech ma tego quada, niech pojeździ. Niech nawet pojeździ tydzień, dwa, gdzieś po puszczy coś. Nie, po puszczy nie wolno oczywiście, no wiadomo, ale rozumiecie, o co mi chodzi. Gdzieś po lesie, gdzieś po jakichś bezdrożach, niech ma. Jeżeli chcieliście razem zrobić przedstawienie dla młodzieży w regionie, po prostu to zróbcie. Jeżeli macie książkę, materiały, chcieliście ją wydać, to teraz jest najlepszy czas. Czyli musimy zrobić coś takiego, co jest konieczne, musimy zrobić coś, co jest skuteczne, ale musimy też zrobić coś, co jest piękne i nada nam blask. Ucieszy nas w tych trudnych czasach, że kuźwa mamy quada, całe życie o tym marzyliśmy. A żona wreszcie mówi, wiesz, mam na koncie tyle i tyle, jakbym tak się trochę szarpnęła, to byś tego quada miał. No ale może to zbędny wydatek. Nie, niezbędny. Właśnie niech on ma tego quada, niech ona ma to, co chce. Razem miejcie to, co chcieliście, razem zróbcie to, co chcieliście. Po prostu jak marzyliście o czymś, jak marzysz o czymś, to po prostu to teraz zrób, bo być może nigdy nie będzie lepszego czasu. Po prostu. Nie mówię, żeby straszyć, tylko mówię po prostu, tak to jest. Chcesz gdzieś jechać, spadasz ze schodów. Masz farta, że się tylko potłukłeś straszliwie, mogłeś się połamać. Tak to jest. Chwila, moment. A więc trzy rzeczy decydujące o konieczności, o skuteczności i o radości życia. I teraz chcę Państwu powiedzieć, że ten projekt można zrobić na bardzo wielu aspektach. Możecie go zrobić u siebie w firmie. To, co jest konieczne w firmie, to, co decyduje o skuteczności firmy i o radości firmy. Na przykład zmiana wizualizacji, jakaś pomalowanie elewacji, nadanie nowego kolorytu ciężarówkom, które rozwożą pieczywo. Prosta nalepka, piękny bochen chleba. Twój chleb, twoje życie, twoja przyszłość. I taki dzieciak, który wpieprza pajdę chleba z masłem i kubek mleka. Można to zrobić w parafii, czyli na przykład zrobić to, co jest konieczne w parafii, na przykład, nie wiem, odgromienie czy coś. Można zrobić to, co jest ważne w parafii, na przykład stworzenie jakiejś sekcji harcerzy albo zuchów, albo coś, to jest też ważne, oraz stworzenie czegoś, co daje radość w parafii, na przykład salka parafialna odmalowana, na przykład jakiś festiwal ciast albo czegoś innego, coś, co da parafianom albo proboszczowi radość. Można to zrobić na terenie małżeństwa. Mówię na terenie, bo to jest większe przedsięwzięcie. Można to zrobić prywatnie, można to zrobić z kimś, można to zrobić wszędzie, we wszystkich naszych aspektach działalności. Ale chyba to jest absolutnie niezbędne. Bardzo byłoby dobrze temu projektowi nadać jakieś hasło. Mój projekt w tej chwili się rodzi. Myślę, że podzielę się z Państwem, jak się urodzi. I ma hasło Zacznij żyć.
I hasło wzięło się stąd, że moja wspaniała dziewczyna siedziała, coś czytała. Ja wpadłem i mówię, słuchaj, w Kenii molibden zdrożał o 62,3%, a Kenia sprzedała swoje zapasy baru i soli litowych do Chin. A i moja dziewczyna pyta, i co? To by świadczyło o tym, że półprzewodniki to nie wrócą tak szybko na rynek, bo... I zacząłem jej to wyłuskiwać. Oczywiście tutaj <laughs> z Państwem to wymyśliłem z tą Kenią, podałem inne przykłady. A moja dziewczyna spojrzała na mnie i powiedziała, Robert, no to z tą Kenią to mną wstrząsnąłeś. No naprawdę sprzedała zapasy litu do Chin, tak? Robert, zacznij żyć. Ja mówię, ja żyję, bo w Kenii, rozumiesz? A on powiedział, zacznij żyć, tu i teraz. I zrozumiałem, że trzeba wiedzieć, co kupują Chiny, co sprzedają, czy podzielą Kanadę na trzy profile, dlaczego wojsko amerykańskie zdradziło i przeszło na stronę chińską, dlaczego teraz wygrają pewnie republikanie w Stanach, a być może Trump, a i tak wygrają Chińczycy. Trzeba takie rzeczy wiedzieć. Ale najpierw trzeba żyć. I to właśnie jest hasło moje na ten rok. Zacznij żyć, żeby się nie przejmować wszystkim tak do imentu, tylko odnaleźć harmonię między tym, co jest konieczne, co jest skuteczne i co jest piękne. I właśnie tego Państwu życzę. Tej pięknej harmonii pomiędzy koniecznością, skutecznością i radością. Żebyście byli radośni, skuteczni i robili to też, co konieczne, bo no bez tego będzie trudno. Albo w ogóle niemożliwe. Dobra. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Dużo materiałów będzie bardzo w tym roku. Będzie sporo nowych aktywności. Mam nadzieję, że to będzie poznawczo dobry rok, chociaż może być bardzo trudny. Tak myślę, że to może być trudny rok. A dlaczego? To będzie o tym odrębny materiał. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się ciepło.